Wisia, Wisia, wstawaj. Wisia, Wisia, już się dość naleniuchowała, wstawaj.
Ach, matka. Matka, może byś dała jeszcze trochę pospać.
Wstawaj, obudź mi Kazię i pójdziemy do żniwa. Od rana tylko marudzisz i marudzisz cały czas. Idź obudź Kazię i niech jest śniadanie i...
Kazia! Kazia!
Co?
Wstawaj!
Już wstaję.
Szybko pośpiesz się. Przygotowałam ci kromki chleba, kubek gorącego mleka.
Spać mi się jeszcze chce. Tak rano każecie wstawać.
Pojedz i pójdziemy w
Do żniw idziemy.
A,
pole dzisiaj z matką, bo dzisiaj się żniwa zaczynają.
zjem śniadanie.
Witam was wszystkich.
I my cię pięknie witamy, Broniu. Czy masz jakąś sprawę do nas? Bo my idziemy do żniwa.
Ano we wsi gadali, że macie żniwa, to wam przyszłam pomóc, bo same dziewuchy nie dadzą sobie rady.
No dobrze mówisz, dobrze mówisz. Dobrze, dziękujemy bardzo. No jeszcze poczekamy, niech poje trochę, to będzie mocniejsza.
Pośpieszę się. Daj sobie jeszcze.
Oj, sąsiady przyszły pomóc. Witajcie, witajcie, moi kochani, ale robota szybko teraz pójdzie.
Witamy, witamy.
No. Kosiarze.
Stoją, stoją, żyta się boją. Kosiarze stoją, stoją, żytka się boją. Kosiarze, nie stójcie, żytka się nie bójcie. Najlepiej z rana z rosą ciąć żytko kosą. Kosiarze, nie stójcie, żytka się nie bójcie. Najlepiej z rana z rosą ciąć żytko kosą. Kosiarze stoją, stoją, żytka się boją. Kosiarze stoją, stoją, żytka się boją. Południe za trudno, wieczorem za późno, najlepiej z rana z rosą ciąć żytko kosą. Południe za późno, wieczorem za późno, najlepiej z rana z rosą ciąć żytko kosą. Gdy wiatr zawieje, wieje, znikną na Gdy wiatr zawieje, wieje, znikną nadzieje. I żytko zjędnieje, i kosa stępnieje, najlepiej z rana z rosą ciąć żytko kosą.
Dzisiaj zaczynamy żniwa. Musimy nauczyć Helenkę, jak trzymać kosę.
Że co będziecie mnie uczyć? Ja nie mam czasu. Dajcie wy mi święty spokój.
Helenka, nie denerwuj ty mnie. Ty dzisiaj pierwszy raz idziesz do kosy. Musisz zarobić na chleb. Na pierwszy raz będziesz miała tępą kosę. Będzie kupa śmiechu, jak się będziesz męczyła z nią. Ale dasz radę.
Dam radę, dam.
Helenko, chodź tu, Helenko.
Chodź ty, Helenko, do mnie.
Masz tępą kosę, jak ukosisz kawałek, to będziesz wyzwolona.
Zasiali górale owiec, owiec, od końca do końca, tak jest, tak jest. Zasiali górale żytko, żytko, od końca do końca wszystko, wszystko. A mąci ja mędelice w domu dwa, w domu dwa. U sąsiada szwarnych dziewów gromada, gromada. A mąci ja mędelice w domu dwa, w domu dwa. Żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta. Zasiali górale owiec, owiec, od końca do końca, tak jest, tak jest. Pożęli górale żytko, żytko, od końca do końca wszystko, wszystko.
Do roboty się brać, dość tych wygłupów. Niedługo południe, a robota nie zrobiona.
No, chyba, Zosiu, widzisz, że mnie te snopki nie wychodzą. Albo się przewracają, albo się rozwalają.
Podejdź tu, Wisia, do mnie, to ci pokażę, jak sierpem zbierać zboże. Kiedyś każdy kłos zbierano za pomocą sierpa. Zboże ubierano jedną ręką w garść, O tak. A potem ścinano przy samej ziemi sierpem. O tak. Dzisiaj to mamy już kosy, więc sierpem tylko ubieramy. Ubierz trochę zboża sierpem. Okręć mocno na powrótu, o tak. I gotowym powrótłem ciasno opleść zboże. No i snopek już gotowy.
O, już słonko wysoko wyszło. Chyba już w południe. Trzeba trochę odpocząć. Siadnijmy na miedzy, napijmy się, bośmy zmęczeni i zmordowani. Napijemy się kompotu.
A teraz opowiem wam kawał. Panie Gajda, pyta listonosz, czy wasza kobieta jest w domu? Nie, powiada Gajda. Przed 3 godzinami poszła do sąsiada na 5 minut na ploteczki.
4 godziny ja nie ma. A to znasz? Przyszedł chłop do knajpy, zamówił parówki i bułkę. Kelner przyniósł, a chłop patrzy na talerz, patrzy na talerz i mówi: co to, zmniejszyliście porcję? Nie, powiada kelner, tylko robiliśmy remont i poszerzyliśmy stoły. To się wam tak wszystkim wydaje.
Śpieszmy się z tą robotą. To może przed zmrokiem te snopki zbierzemy, bo suche. O.
Trzeba się wijać z robotą, bo niedługo dożynki.
Dziewczyny, widzę, że pięknie dałyście radę same bez chłopów. A teraz zrobimy zabawę dożynkową. Ale najpierw opowiem wam wiersz.
Skoszone zboża, sprzątnięte ziarna. Wkrótce z jesienią przyjdzie spotkanie. Ścierniska giną, znów ziemia czarna. Czas na dożynki, na świętowanie. Za plon dorodny, w kłosach schowany, niebu i Bogu trzeba dziękować. Za dzień pogodny na żniwa dany, w którym na polu przyszło pracować. To uroczyste jest świętowanie. Już piękne wieńce niosą w orszaku, w ludowe stroje ubrane panie, jest swojskie jadło o dobrym smaku. Kapela zagra mile dla ucha, a rytmy radość obudzą. Nogi chcą tańczyć, uszy chcą słuchać, zapomną chwilę, kiedy się trudzą. Do późnej nocy bawić się trzeba, docenić pracę, trud gospodarzy. Niechaj dla wszystkich wystarczy chleba, a ziemia hojnie plonem obdarzy.
Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej trzej ptaszkowie śpiewają. Nie byli to ptaszkowie, tylko trzej braciszkowie, co się spierali o jedną dziewczynę, którą ci ją dostanie. Co się spierali o jedną dziewczynę, który ci ją dostanie. Jeden mówi, tyś moja, drugi mówi, jak Bóg da, a trzeci mówi, moja najmilejsza, czemu tyś mi tak smutna? A trzeci mówi, moja najmilejsza, czemu tyś mi tak smutna? Jakże nie mam smutna być, za starego każą iść. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być. Czasu niewiele, jeszcze dwie niedziele, mogę miły z tobą być.
Walka o równouprawnienie mężczyzn. Z dawna zrozumiałem, że gatunek męski stoi nad otchłanią klęski. Jeśli przemoc niewieści całkiem nas ogarnie, zginiemy marnie. Dlaczegoż, proszę państwa, cała damska rasa nosi suknie wycięte od brody do pasa? A mężczyzna, choćby był piękniejszy, choćby nawet wdzięczniejszy, musi ukryć swe powaby, żeby go nie zakrzyczały baby.
Dlaczegoż my, chcąc kobietom dogodzić, musimy w sztywnych kołnierzykach chodzić? Dlaczego mamy znosić barbarzyńską modę i chodzić zapięci pod samą brodę? Czyż myślicie, moje piękne damy, że my wstrętne biusty mamy? Albo że my mamy dekolt mniej słodki niż dekolt teściowej albo mojej ciotki? Cokolwiek i gdziekolwiek się dzieje, zawsze tylko kobiety mają wszelkie przywileje. Kobieta bez zarostu gładka jest i słodka, a mężczyzna jak ta szczotka. Zaledwie skończy lat 7 czy 8, ma już małą fizjonomię obrośniętą włosem. Niech się dziś nie goli, jutro już obrasta, a niewiasta wstaje rano, gładka jak kolano i najsłodziej dowodzi, że to tylko jedynie mężczyzna od małpy pochodzi. Dość tego wszystkiego. Dziś, dlaczegoż, proszę państwa, gdy spotykam na ulicy znajomą panienkę, nigdy mnie ona nie całuje w rękę? Czyż mam starą, chropowatą skórę, jak starsze damy niektóre? Albo kości pokryte mniej szlachetnym mięsem? Powiedzcie, czyż to nie jest zwykłym nonsensem? Dlaczegoż, proszę państwa, gdy mężczyzna ożeni się z jakiejś płci żeńskiej osobą, ma mniej więcej po roku małe bobo? Bachor wrzeszczy, dopóki matka własną piersią buzi mu nie zatka. A mężczyzna, co tak jak ten osioł orze, nawet własnego dziecka nakarmić nie może. Dość tego dobrego. Dziś nadeszły inne czasy, dziś się wszystko zmienia, więc w imieniu mężczyzn żądam równouprawnienia.
Używaj, pókiś młody, dopóki humor masz. Nie pijaj czystej wody, a będziesz żył 100 lat. Pij tylko stare wino, które ma 200 lat, i szalej za seniorką, co ma 60 lat. Pij tylko stare wino, które ma 200 lat, i szalej za seniorką, co ma 60 lat. Nie zważaj na morały, które ci prawi dziad. Jemu też zmysły grały, gdy miał 60 lat. Więc śpiewaj razem z nami, dopóki humor masz, i baw się na całego, a będziesz żył 100 lat. Więc śpiewaj razem z nami, dopóki humor masz, i baw się na całego, a będziesz żył 100 lat.